I witam was wszystkich ponownie. Eee, no i cóż, ponieważ nie zapisałem wcześniej, e, także znów zaczynamy od tego miejsca. I myślę, że do trzech razy sztuka, po prostu... Tak, cudowne dźwięki. Po prostu jeszcze jeden raz zawalczymy sobie z bandytami, pomożemy tutaj Biesowi. A co potem? No cóż, zastanowimy się. Mam nadzieję, że już teraz nie będzie anomalii. E, co ja mówię? Anomalii. E, emisji. Właśnie. Tutaj pominiemy te, te dialogi, bo jest to już niepotrzebne. Od razu przełączymy sobie na kałacha. Czy można? Nie można, szkoda. Myślałem, że da się y, podwójną serię.
Nadchodzą, nadchodzą.
A czy serię z dwóch pocisków? Ale nie da rady. Dobra, znów zaczaimy się w autobusie, jak ostatnio.
Zająć pozycję.
No mam nadzieję, że pójdzie wszystko po naszej myśli. Sprawdzę jeszcze tylko, czy nie mam innej amunicji. Zdaje się, że sąsiedzi już tam świrują.
Jazda, panowie, dopieprzyć tym sukinsynom.
Dobra, dopieprzymy im.
Wszyscy na miejsca. Pozwólcie im podejść. Będą łatwiejszym celem.
Dobra. Zrozumiałem. O, to i tak już nie ma znaczenia, bo teraz... No właśnie. Czy ja w ogóle w kogoś trafiam? To mój, dobra. Widzę, że tu potrzeba eksperta, czyli na pewno nie mnie. Dobra. Jeden trup. Jeszcze tu gdzieś muszą się czaić. O cholera. No nie, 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 nie. Dobra. Ech. Miałem nadzieję, że tego uniknę, ale widzę, że nie da rady. Gdzie mogę znaleźć schronienie? Wy mi powiedzcie. Nie mogę. Nie ma tutaj schronienia. Tu jest. Najbliższy schron jest tam. Dobra, i tak już chyba nie zdążymy. I nie to wypiłem, co trzeba.
Weźmiemy sobie trochę amunicji. Mam nadzieję, że chociaż część z tego nam się przyda. Jeszcze ktoś tutaj jest. No to... Gdzieś się czai między samochodami. Tam. Chyba dostał. No, przynajmniej go załatwiłem. Dobra, nie czas teraz na przeszukiwanie. Nasz, okej.
Выручайте! Кто-нибудь!
Gdzie leżysz, kolego?
Кто-нибудь! Прикрой меня!
Gdzie leżysz?
Вот так и за... Не за хвост собачий.
Jezu, to był bandyta. No tak. Okej. Ostatni raz, naprawdę. Ja może wezmę sobie łyka kawy, której zostały mi resztki, bo oczywiście większość wypiłem bezpośrednio przed nagraniem. Hmm. Czy kałasznikow to na pewno taka dobra broń będzie? Mamy tak, naboje śrutowe i coś jeszcze.
Nadchodzą, nadchodzą.
Tylko nie wiem, co to jest. I kulowe.
Dobra robota, chłopaki. Zająć pozycję.
Czym się różnią naboje kulowe od śrutowych, bo już zapomniałem, niestety. Standardowy nabój śrutowe, a kulowe na dużą zwierzynę. Ha, dobra, czyli przeciwpancerne. To weźmiemy sobie kulowe. Mam nadzieję, że coś to pomoże. I przyczaimy się. Kurczę, nie tutaj się przyczaiłem, gdzie chciałem.
Wszyscy na miejsca. Pozwólcie im podejść. Będą łatwiejszym celem.
Tak, oczywiście któryś z chłopaków się wyrwie najpewniej. No tak jak myślałem.
Tam raczej ich nie dorwę.
Получай, сволочь! Я его подранил!
Dobra, trzeba uciekać. Dobra. Jeden leży. Hurra dla mnie! Bez systemu V A T S to ja tu leżę i kwiczę. Cholera, miotam się teraz. Nie wychodzi mi to tak, jak powinno. Wracamy jednak do Kałasznikowa. Skubaniec chciał mnie zajść od boku. Czemu on do mnie strzela? Przecież to jest mój. Kto jeszcze został? Tam kolega chyba się czai. Spróbuję zajść go od tyłu. Ciekawe, czy to się uda. Nie, nie. Ja was bardzo proszę. O. Tak, wiem, że to mnie nie ochroni. Ale przynajmniej zabiorę jakieś a, łupy. Nic nie widzę. Mam nadzieję, że poginęli. Nie. Jeszcze tam są.
Ekstra chłopaki, załatwiliśmy ich. Niech każdy odsapnie, a ty, stalkerze, chodź no tu, pogadajmy.
No proszę. Ze wstydem muszę przyznać, że to nie ja niestety odwaliłem większość tego zadania. Zaraz do ciebie przyjdę, pies. Tylko jeszcze chcę Zebrać co nieco. Ile mam apteczek? jedenaście. Myślę, że jedenaście starczy. Co to za kurtka skórzana? Czy to jest moja kurtka? Tak, już myślałem, dobra. Myślałem, że coś zahaczyłem niechcący. Tak, właśnie te naboje mi się przydadzą. trzydzieści bandaży. Trochę dużo, aczkolwiek nie są one takie ciężkie. I idziemy znów po tego kotleta, bo widzę, że cały czas pojawia się w jednym miejscu. Tam, w tamtą stronę jest obóz bandytów, z którego oni właśnie przychodzą. A cóż to moje oczy widzą? Kolejny artefakt, kolejny kotlet. Tam znowu coś jest. No proszę, trochę tych artefaktów tutaj jest. To możemy wyruszyć... E, możemy trochę połazić, pozwiedzać. Ale na bandytów trzeba sporo uważać jednak. I postaram się zaraz zapisać.
Думает, что-то я про это слыхал, да забыл, блин.
Dobra, nie będę już tego wszystkiego brał, bo jednak trochę tego jest.
Надо будет на баре у приятелей уточнить, что за фигня такая, кабаки и девки.
Albo część broni sobie odrzucę. Nie wszystko jest mi potrzebne.
Да уж, да. Вот ведь как грустно все выходит.
Trudno, to weźmiemy, wyrzucimy. Nie będzie to nam potrzebne. Okej. Oj, nie to wyrzuciłem, co chciałem. Ty chodź, a ciebie... Właśnie. <clears throat> Dobra.
А. Вот такое знает кто?
Ale dalej jestem przeciążony. To niedobrze.
Сидят два сталкера на берегу озера. Один другому говорит. Насчет радиации я тебе чего скажу. Гонит, как не знаю кто. Я тут уже лет пять шарюсь безвылазно, изменений никаких не заметил.
Dobra, tyle tych pistoletów. Nie są nam specjalnie potrzebne tak naprawdę.
Сам как думаешь? Да, фигня однозначно.
Mam nadzieję, że swojego nie.
Хотя, с другой стороны, чешуя-то в последнее время чешется все чаще.
Nie, swój mam dalej. Świetnie.
Блин, так не смешно же.
Szkoda mi tego kałacha wyrzucać.
Wrócimy do, do naszego Vipera. Dobra, mamy już trochę amunicji, więc nie jest źle. Ale porozmawiajmy z Biesem i zaraz sobie zapiszemy grę. Tak, to ja raczej dziękuję, bo to wy odwaliliście większość roboty. Ale okej. Dzięki, na razie niczego nie potrzebuję. I wróćmy jeszcze do zbierania tego łupu. Może coś jeszcze znajdziemy ciekawego. Przecież najbardziej tak interesuje mnie amunicja do Vipera. Tam jeszcze jest jakieś samotne ciało, którego nie obadałem. Ale nie ma nic ciekawego. Dobra. Eee, zapis, zapis, zapis. Okej. I możemy już ruszać. Chociaż zastanawiam się, czy by tam czas... Nie, nie, nie. Za bardzo mnie to kusi, ale nie pójdę tam. O, jednego bandytę mniej. To musiało boleć. To chyba jego krzyk było słychać. Czyli tak, tutaj mamy... To jest chyba meduza. Nie jest może on jakiś potężny, ale dla pieniędzy trochę się przyda. Może zamiast tego całego rupiecia właśnie warto pozbierać artefakty. Dobra, teraz spokojnie możemy już iść do Syria. Chyba tak to się czyta, nie wiem, nie mam pojęcia. Nie, przepraszam. Jeszcze chcę faktycznie załatwić bandytów, ponieważ im się to należy. Tamtych chyba ominę z daleka. Jest ich chyba tylko trzech. <clears throat> Ale ja zachowam e, siły i amunicję e, na właśnie na tych bandziorów z, z zadania pobocznego. Kto znowu strzela?
Bandyci z bandytami, tak? Jakieś między sobą mają zatargi. Dobra, trzeba uważać. Po prostu nie ma innego wyjścia. Muszę obejść po prostu to miejsce. Albo pójść po prostu dalej. Dobra, obejdziemy. Skoro już tutaj jesteśmy, to nie będę biegł na drogę. Bo stamtąd na pewno bandyci by mnie dosięgli. Tam jakieś ciała są. I to duże ciało. A, to nasi koledzy, których załatwiliśmy na początku. Ech, no tak, znów jestem przeciążony. Czy ja naprawdę to wszystko potrzebuję? trzysta rubli za kilogram. Wiecie co, ja się tego pozbędę. Wódka, wódka nam nie jest potrzebna. Wiem, że to niezgodne z, z tym klimatem, ale nie będziemy pić. O cholera. Gdzie ja się w... wkopałem? No dobra, yy, chyba przejście przez ten obszar nie będzie należało do najprzyjemniejszych przeżyć. I chyba tak czy siak przyjdzie nam walczyć z bandytami. Czy ja mam granaty? Nie mam. Cholera. Ja już chciałem się przymierzać. No dobra. Skoro tak, to zostaje nam tradycyjna metoda załatwienia spraw. Spróbuję ich zajść po cichu. I mi nie wyszło. Cholera. Okej, obierzemy inną drogę. E, tak czy siak zahaczę o, o artefakty, które tutaj mieliśmy. Gdzie jest wyjście? Tu, dobra. Weźmiemy meduzę i tego kotleta.
Przepraszam was bardzo w ogóle, bo widzę, że przez te dwa odcinki za bardzo naprzód nie poszliśmy i zapowiada się na to, że w tym odcinku znów, znaczy w przyszłym odcinku znów będziemy musieli przechodzić pewne etapy jeszcze raz. <clears throat> Poziom trudności nie jest jakiś wygórowany. Dobra, zmęczył się nasz, nasz stalker. No i chyba będziemy musieli zrobić tutaj przerwę. I spotkamy się dopiero w następnym odcinku. Na to by wyglądało. Możemy ich ostrzelać stamtąd, ale to jest teren chyba wysoce radioaktywny, także też nie będzie to najlepsze miejsce na, e, na zasadzkę. Dobra, wiecie co? Ja może przyczaję się tutaj przy drzewie i się z wami pożegnam. E, przygotuję się jakoś mentalnie e, i fizycznie do następnej walki, która na pewno nastąpi w przyszłym odcinku z tamtymi bandytami. Dobra, także trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. I cholera, już mnie zobaczyli. I cześć!